Ruszamy! 3, 2, 1, poszli!
3, 2, 1.
Ruszenie spokojne dosyć. Terenia czasem znana z szaleństwa, na pewno zaraz się rozpędzi. Do trójki. Trójka na czysto. Na wiważu na prędkości. Do ostatniej przeszkody. Na czysto i dopingujemy!
Go, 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 go.
Oj! Dobry wiatr, zatrzymanie! Ukłon w locie i jedziemy! Jedynka czysto!
Dajesz!
Dwójka czysto, do trójki. I rozpędzamy się, widownia pomaga.
Go, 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 go!
Dobrze i wracamy. Już kolejny zawodnik gotowy. Zatrzymanie. Ukłon, jedziemy! No, ruszenie dosyć entuzjastycznie. Ola Lesner, aż z Gdańska tutaj przyjechała. Lubi jeździć szybko, jak widać.
Ola z łokcia!
Ale na torze w Sopocie już się nauczyła. Duże przestrzenie nie są jej obce. Na czysto. Odsuniemy się, bo nie wiadomo, co z tego będzie. I byle się zatrzymać. I kolejna para. Ruszamy. Nie w tą stronę, Michał. Jedynka czysto. Do dwójki, aż się kurzy za nim. Na czysto. Dwójka pokonana. Publiczność mówi: Jacek, uciekaj.
Dawaj, go, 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 go!
I trafił i byle się zatrzymał. Powódki porzucone póki co. Dobrze i ostatnia. Na dużym koniu, na razie kłusem, ale jest, ruszyła. Jedynka czysto.
No też gdzieś.
Dwójka, niestety zrzutka.
Parkumajster już poprawia, kolejna na czysto. Ostatnia, lekkie przyjrzenie się, ale jednak na czysto. I zaraz zatrzymanie. I rusza kucyk. O, kucyk na razie nie pędzi.
Wstawaj!
Tyle gleb to na ujeżdżeniu nie było jeszcze. Trójka. Chyba troszkę wyżej, ale na czysto. Do trójki. Ramka na czysto. Do kolejnej przeszkody. Tam troszkę kucyk się boi, ale technika przez drużynę opracowana do ostatniej przeszkody.
To się nazywa jazda na dokładność. Idą na lisa.
Jazda, jazda!
I teraz na czworobok. Zaraz chyba podpasowują. Oj.
Jazda, jazda!
I uwaga!
Stop!
Czas stop!